Jestem gotowy. Wyjdź za mnie. Mam obrączkę.
Nie.
Nie? Ale mam jedną, ale będę miał drugą. Ja mam takie jedno marzenie. Chciałbym być dobrą matką. Powiedz mi, jak to zrobić, bo widzę, że ty sobie radzisz.
Nie jestem matką.
Nie jesteś matką?
Jestem nianią.
Aha. Pani Beato, prosiłem kurteczkę do bioderek, a pani płaszczyk założyła. Oh my god! Oh my god, to pan! Pan grał w Tańcu z Gwiazdami. Możemy sobie zrobić zdjęcie?
Słucham?
W Tańcu z Gwiazdami pan tańczył.
Ale gdzie?
W Tańcu z Gwiazdami. Mogę sobie zrobić z panem fotkę?
Ale kiedy?
No kiedy? Ostatnio. Tak? Bo ja jestem początkującym rzeźbiarzem i ci rzeźbę taką stworzyłem.
No.
Nie jest droga 2,5 tysiąca. Kurde, to pan.
To nie.
No jak nie? Oh my god, to pan!
No jak ja?
No jak to pan? Przepraszam, zbierasz może podkłady kolejowe?
Nie, nie.
Nie zbierasz? Jaka jest szansa, że pani mnie zaadoptuje?
Ja jestem już stara, mam córkę.
Nie ma problemu. Takie mam pytanie, jaka jest szansa zostać członkiem waszej rodziny?
Jaka jest szansa zostać właśnie członkiem rodziny?
No, bo tu widzę, że takie mundur jest. Jaka jest szansa?
No egzamin trzeba zdać, no tak.
Egzamin? Trudny? Potwornicki jakiś. Panienka, ty za 5 zł, ty dobra jesteś, ty kochana jesteś, pieniądze przed tobą, kochana. O, ja widzę, jakiś kawaler na ciebie czeka, wesoły. Ta pani najmizerniej wygląda. Dlaczego się pani nie zaopiekują?
No ja nie wiem.
Pani najmizerniejsza taka.
Ja bym chciała oddać, a to tak nie można.
Nie narzeka pani. Ale muszę ci coś powiedzieć, że będzie jedna rzecz się stanie. Wszystko będzie dobrze, ale jeden jest kochanieńki. Nadaje się?
Nadaje się.
Sorry, ja chciałem zapytać, jaka jest szansa, że mnie zaadoptujesz?
Ja?
No?
Żadna?
Żadna? Nie ma w ogóle szans?
Żadna. Nie.
Kurde.